Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. E, słuchajcie, znaleźliśmy niestety kolejną ofiarę, byliśmy bardzo blisko jej ocalenia, ale niestety nam się to nie udało. E, I teraz jedyne, co możemy zrobić, to udać się do kolejnej z oznaczonych ofiar. E, jak gdyby zabójca, no nie wiadomo, czy zaufał swoim zdolnościom do tego stopnia, czy może faktycznie zależy mu na tym, żebyśmy go odnaleźli, ale, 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 słuchajcie, życzy sobie, zaczął e, opisywać na tych kartkach nie tylko i wyłącznie e, imiona i nazwiska kolejnych swoich ofiar, ale również zaczął opisywać miejsca, w których, e, co to było? W których na nie napadnie, albo coś w tym stylu. No i oczywiście mamy takie miejsce w tym momencie zaznaczone. Zaraz się do niego udamy. No i cóż, mam nadzieję, że tym razem naprawdę znajdziemy już ofiarę, zanim zginie i powstrzymamy zabójcę. Myślę, że już sam fakt, że koleś musiał przed nami w ostatnim odcinku uciekać, dosłownie przez pomyłkę strażnika, to my zostaliśmy zatrzymani, a nie on, no to przez to już powinien gość był, ko-, powinien gość być dużo bardziej, prawda, ostrożny. Chyba że naprawdę zależy mu na tym, żeby zostać złapanym, bo tego też póki co nie wykluczam. Skorzystamy sobie ze znaku, żeby przenieść się szybko do miasta, bo podejrzewam, że w mieście właśnie e, znajdziemy nasz cel, a i owszem, dobrze myślałem. Lecimy na rynek, e, pewnie chwilę się to będzie ładować, bo wiadomo, że na rynku jest e, największy ruch i tam zawsze mi F P S-y spadają i w ogóle jest tragedia. Ale jak już się dostaniemy... Ciekawe, kto to będzie, bo koleś, który uciekał, koleś, który przed nami uciekał w poprzednim odcinku, no nie wyglądał na jakiegoś szczególnie istotnego gościa, na jakiego, na jakąś szychę. Wyglądał raczej na jakiegoś faktycznie takiego prostego e, schizola, fanatyka religijnego. W ten sposób bardziej, bardziej e, wyobrażałem go sobie na początku. I dopiero coś tam mi zaczęło w głowie świtać, że może jest inaczej w momencie, kiedy Geralt e, sam bardzo mocno się zadziwił. Co my znaleźliśmy? Kazanie zatroskanego. Znaleźliśmy pierwszą część kazania zatroskanego. Wierzycie w to? Kazania zatroskanego są listami, które właśnie e, zostawia ten fanatyk religijny na miejscach, w których zabija swoje ofiary. I aż dziwne, że e, znaleźliśmy jedno na środku rynku. Pomnijcie, dobrzy ludzie, że ognia raz rozpalonego zatrzym- zatrzymać się nie da, że strawi on wszystko na swojej drodze i dopiero gdy wszystko w popiół obróci, uspokoić się może. I ludzie upiec, e, uciec nie <laughs> mogą przed nim, przed tym żywiołem, jeśli się przed nim nie pokłonią, jeśli w sercu go nie przyjmą, w popiół się obrócą. Tędy zróbcie rachunek sumienia i zgu- zgo- w zgodzie z przykazaniami Kościoła żyjcie, nim na pokutę za późno będzie. No, koleś jest takim samozwańczym debilem. Um, I I zostawia wszędzie takie karteczki pełne bzdur, pełne takich po prostu oklepanych treści. Nie wynika z nich nic szczególnego poza faktycznie tym, że koleś po prostu no jest sobie fanatykiem i tyle. Dobra, sześćdziesiąt kroków, przechodzimy przez mościk a, i z... już myślałem, że w złą stronę trzymasz tą swoją lunetę czy cokolwiek to jest. Dobra. Tędy, tędy, tędy.
Chyba się zakochałem.
I oto ten budynek. Wejście jest... No chyba od tej strony, nie? Dobra, scenka, słuchamy.
Słodka Anneke. Gdzie ona jest?
Na górze, ale ma ważnego klienta, nie przeszkadzaj!
Już ja widzę, jaki to jest ważny klient. A sto procent jest nasz zabójca. Czyli jeśli ważny klient, a ja mówiłem, że zwykły chłopek fanatyk, no to może faktycznie to, co mi się wydawało em, na początku, że, a, że to jest jednak ktoś istotny, może faktycznie będę miał rację.
Nikt cię nie usłyszy, kurwo, nikt.
Pewnie, że to on.
Za to ciebie zaraz będzie słychać w całym mieście.
Przeszkadzasz mi znowu, a ja nie lubię, jak mi się przeszkadza. Miałem się zabawić ze słodką Annekę, sprawić, żeby nie była już taka słodka, ale mogę wpierw zająć się tobą.
Od razu do rzeczy, bez formaliny?
Jak to tak bez gry wstępnej, bez formaliny, węgli w oczodołach?
<laughs> Dobra.
A o czym ty pieprzysz?
O morderstwach. To ty zabiłeś Fabiana Mejera, Patrycję Wegelbud i wielu innych.
E, bzdura. Coś ci się pomyliło, przybłędo.
Grzeczniej, bo pożałujesz.
Grzeczniej, bo wsadzę ci ten pogrzebacz w dupę.
Chodź, zabierz mi go, przybłędo, no, mutancie!
No, wiesz, że to nie będzie trudne, nie? Ale bardzo ciekawe, że koleś zdaje się...
Zły pomysł.
Fuck. No, na, na niego musimy użyć magię, to zdecydowanie. Dobra, uciekł, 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 uciekł. Dobrze. I dobij. Chyba niekoniecznie chciałem go zabić. Chciałem go pobić. Ale weźmiemy sobie pogrzebacz. No cześć. To się nadaje na screenshotcik na Twitterka. Zrobimy sobie screenshotcika. Tylko zabierzcie mi te napisy z ekranu. Dziękuję. Zapisz. Jej. Dobra, już ci rozwiązuję, sorry. Sama rozumiesz potrzebę sytuacji.
No, jesteś wolna.
Dziękuję. Dziękuję, gdyby nie wy.
Wy? Czyli ja i kto?
On spytał, czy robię wszystko. Powiedziałam, że za dodatkową opłatą i owszem. Wtedy tak się uśmiechnął, że aż mnie ciarki poszły. I uderzył mnie mocno, aż zemdlałam. Jak, jak doszłam do siebie, już mnie związał i grzał pogrzebacz w ogniu.
Geralt, to się w sumie nie zgadza z jego planem działania.
Spokojnie, już cię nie skrzywdzi. Nikogo nie skrzywdzi.
Co my tu mamy? Trochę to wygląda, jakbym nie mógł... Eee... No bo nie mogę, aż dziwne. Bardzo podejrzana sytuacja, musicie przyznać. Koleś zdawał się nie przyznawać do tego, co robi. Trochę szkoda, że... Co się dzieje? Po czym ja chodzę? O, dobra, spadłem.
Jak opowiem żonie, to mi ten tego nie uwierzy.
Wydaje mi się mega dziwne to właśnie, że on się w ten sposób zachował, a nie inny.
Kotku, widzisz mnie?
Sorry.
Cham.
Sorry. Pytanie tylko, czy my teraz będziemy w stanie dojść do tego, że to jednak nie był on. Czemu zamknięte? Dobra, może z tej się wychodzi. Tak, dobra. Ach, kawałek drogi mamy do Jaskra, więc wołamy płotkę. Popędzimy na płotce.
Nie pocisz się w tej zbroi?
Bo co?
Nie wolałbyś na mnie.
I oby to nie był koniec zadania. Oby to nie było jakieś takie, wiecie, pośrednie jego rozwiązanie. Ze świadomością, że, że ktoś tam dalej będzie na wolności, będzie zabijał. A przede wszystkim e, najważniejsze, ze świadomością, że koleś, który prawie zabił e, Priscillę. No kurde, przecież to jest, nie, nie byłoby do zniesienia taka myśl. Dobra, jesteśmy już blisko. Podejrzanych typów tych w kapturach, jak na ulicy ostatnio, póki co nie widziałem.
Akurat w moim zaułku musiał się wybuchnąć.
Musiał się wybuchnąć? Dobrze słyszę? Jest kolejny podejrzany typ. Dobra. Czyli ta część się nie skończyła. Niezależnie od tego, kim są ci kolesie.
Wow, patrzcie!
Tam jest fryzjer obok, moglibyśmy w końcu zajść, bo wielu z was e, prosiło o to. Ja jestem w stanie zgodzić się na waszą propozycję. Dobra, schodź stąd i wbijaj do środka. Do góry. Ładne, ładny cień. Zakrwawione jakieś szaty.
Jak?
Lepiej, prawda?
Tak.
Ojejku, bidulo.
Załatwiłeś tego, o co prosiłem?
Nie.
Mhm, po wiedźmińsku.
Nie zrobiłeś tego, Geralt.
Dziękuję, Geralt. W imieniu swoim i Priscilli.
Ale to nie, ty nie jesteś tak głupi.
Zrobiłem swoje. Teraz twoja kolej, żeby o nią zadbać.
Zadbam. Zobaczysz, wykuruję ją lepiej niż driady z Brokilonu.
Zaczęła już mówić. Miła niespodzianka.
Prawda? Profesor von Gratz mówi, że rany goją się na niej jak na trolu. Niezbyt eleganckie porównanie, zgoda, ale budujące. Może, może nawet będzie mogła wrócić do śpiewania? Kiedyś. Na razie spróbujemy występów w duecie. Priscilla zagra na lutni, a ja zaśpiewam. Jaskier i cyraneczka. Brzmi dobrze, nie?
Bardzo dobrze. Powodzenia, Jaskier. Na scenie i poza nią.
Kurde, smutno. Zadanie zakończone. Aż sobie bym wlazł w tym momencie w nasze zadania i zobaczył, czy jaki jest status. Eee, zakończone. Jakiś większy poziom to był. Teraz albo nigdy spisek ka- kabaret? Nie. Śmiertelny grzech chyba, nie? Udaj się na spotkanie, porozmawiamy. No i niestety, to zadanie jest oznaczone jako skończone. I teraz pytanie, czy to ja coś spaprałem, czy faktycznie taki miał być przebieg tego zadania? Jestem bardzo, bardzo ciekaw, bo, bo z dialogu wynikało, że to raczej ktoś inny napadł, napadał na kobiety. E, także tych z was, którzy oglądali te, e, oglądali let's play z Wiedźmina, albo sami grali w Wiedźmina, e, bardzo gorąco proszę o jakąś informację, żebyście powiedzieli mi, co właściwie teraz się w tym świecie dzieje. E, zadania. Zadania, zadania, zadania. Eee, zadania poboczne.
Wściekłe pięści Novigrad. To mógłbym w sumie zrobić. Poklepać trochę po mordach. Miecze i pierogi. <laughs> Tak, to jest zadanie z prawie samego początku na naszej, e, naszego przebywania w tej lokacji.
Ze strachu taki blady jesteś?
I wcześniej to zadanie miało zdecydowanie za wysoki poziom, żebyśmy mogli się mu w ogóle przyjrzeć. Kurde, no zróbmy je teraz. Nadal jest dla nas, powiedzmy, zbyt wyso-, zbyt, um, zbyt trudne, ale myślę, że nie na tyle, żebyśmy nie mogli się go podjąć. Myślę, że możemy się teraz tego zadania podjąć i to też zrobimy.
Coś mi na nieludzia wyglądasz. Szukaj swoich za murami.
Przejdę się grzecznie pieszo, może akurat się okaże, że po drodze coś ciekawego na nas padnie, albo my wpadniemy na coś ciekawego. Starzec. O, tu coś jest. No, kaz- <laughs> kazanie zatroskanego już mamy, czyli ten pierw, pierwsza jego część jest porozrzucona mocno e, po mieście. Mam szczerą nadzieję, że nie znajdę już e, kolejnych zwłok gdzieś tam w mieście. No jeszcze kawałek przed nami. W sumie mogłem płotkę wołać, nie? Chodź, płocia. Szybciej na tobie dojadę. O, ale ty odpindolona jesteś z tymi wszystkimi rzeczami, które wygraliśmy. Patatajaj, dwieście dwadzieścia kroków i jesteśmy na miejscu. Przez ryneczek na drugą stronę mostu. Koleś, który, od którego przyjmiemy to zadanie, jeśli dobrze pamiętam, był jakimś e, mega spoko kowalem w tym mieście. Albo kimś w tym stylu. Za moment się pewnie zresztą dowiemy. osiemdziesiąt kroków. Tu skręt w prawo. I dobra, uznaję, że jesteśmy na miejscu. Wbijam tutaj.
Wolnij, płotki.
Jakieś drzwi, jakaś brama, cokolwiek? Nie, tędy nie. Tu są jakieś, dobra. Zamknięte pewnie. Pewnie, że zamknięte, oczywiście. Jak żeby inaczej. Tutaj, super. Też zamknięte.
Nudno.
Płocia, jak ja mam tam wejść, ty mi powiedz.
Gra, nie twoja wina.
Też zamknięte.
Zamknięte, no cholera jasna. Chciałem wejść od samego frontu? No to by mi wyglądało. Przez tą bramę przejdę, chociaż przejdę chyba, nie? Przejdę, dobra. A... No spróbujemy frontem. Też zamknięte, no damn. Po zmierzchu udaj się na spotkanie, dobra. Wszystko jasne, sorry. Moja wina. Medytacja. Mamy godzinę osiemnastą dziewiętnaście, zrobimy sobie dwudziestą pierwszą. Tu, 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 tu. Ale śliczne, czerwone niebo. Nie, i podejrzewam, że spotkanie będzie faktycznie odbywało się na e, zapleczu. Obadamy po drodze na wszelki wypadek te wszystkie drzwi. Ale zakładam, że będą zamknięte. Dokładnie. Jest i nasz kolega.
Witaj, to tutaj?
Witaj, Wiedźminie. Kawałek dalej. Gotowy?
No tak, jak najbardziej. Możemy iść.
Prowadź.
Doskonale. Tędy!
Dobra, ten trupta na szczęście.
Człowiek króla żebraków nazywa się Cyna.
Jak trzeba.
Co o nim wiesz?
Niewiele. Łatwo się denerwuje, więc targuj się ostrożnie. Potrzebujemy go bardziej niż on nas.
Ubierz się, kobieto. No. Mogłeś mówić, abym ci te drzwi szybciej otworzył. Co tu się dzieje? Wygląda na zasadzkę.
Miałeś być sam, elfie. Kto to jest?
Troskliwy przyjaciel.
A tak, dobra. Jest tak. Otwarty konflikt z Tasakiem musi się szefowi opłacić. Oferta jest jedna i nie podlega negocjacjom.
Zaskocz nas.
Stała dostawa żelaza będzie was kosztować pięćdziesiąt procent zysków.
Chyba zwariowałeś.
Oszalałeś? Damy wam dziesięć procent.
Geralt, co ty?
Siu. I grasz z ogniem, Łazęgo. Nie muszę się z tobą targować. czterdzieści procent to jest ostateczna oferta.
To za dużo.
Targujmy się. Damy wam dwadzieścia pięć procent.
Ty jesteś, żeby dyktować warunki królowi żebraków. trzydzieści pięć procent to ostatnie słowo.
<laughs> Co wy na to? Dobra. Dobra, więcej nie urwę.
Niech będzie, przyjmujemy ofertę.
Bo koleś i tak był...
Ale może...
Co może?
Może czas już do domu, elfie.
Zgoda.
Bo koleś i tak był gotów oddać to za pięćdziesiąt procent.
Interesy z wami to przyjemność.
Oj, cyna, cyna, coś ci się pojebało po pijaku. To teren Tasaka, lachociągu.
No i co my zrobimy w tej sytuacji?
Zaraza, to kto znowu?
Są od Tasaka. Wszystko się dowiedział.
Co, że są od Tasaka?
Geralt!
Mam wrażenie, że te zadania nie powinny być wykonywane, wykonywane w tej kolejności. A z drugiej strony, no dobra, może powinny. Jak to zblokował, skoro nawet nic nie robił? Błagam was. Podejrzane to wszystko. Zostaw mi tu kolega. Zostaw go, widzisz, leży. Dobra, po wszystkim. Ła! Koniec. Jeszcze jeden został. Skąd ja miałem wiedzieć? Koleś dobry w ogóle, leżąc z tyłu. Będąc z tyłu, dostał śmiertelny prawie cios. What? Nie, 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 nie. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Fuck. Co ty robisz w ogóle, Geralt? Kuzia na ruzia. O co tu chodzi? Ktoś jest to w stanie mi wyjaśnić?
W nogi, tędy! Geralt, szybko!
Idziesz, kolega, czy nie? Chodź, elfie.
O kurwa!
Idziemy za nim.
Ostrożnie! Tam też mogą być.
No to niech se będą, co z tego?
Za mną.
No jest czysto, bierzemy konie? No chyba na, chyba na to w ogóle gra wskazuje. Nie peniaj, jest dobrze, jesteś z Wiedźminem. Nic ci nie zrobią.
No nic, mam nadzieję, że nam się to opłaci.
Czyli możemy liczyć na wasze dostawy?
Za kogo mnie masz? Dałem ci słowo czy nie? Ale na waszym miejscu bym sobie załatwił obstawę. Z Tasakiem nigdy nie wiadomo.
No, jak z tą twoją obstawą?
Mógłbyś nam dać kogoś do obstawy?
Niestety kilku gnojków Tasaka przeżyło. Pewnie już wie o wszystkim. Ja nie mam ludzi, żeby wam zapewnić ochronę. Na waszym miejscu to bym na razie nosa nie wychylał.
Dzięki, Cyna.
Ale w końcu szefowie się dogadają i będziecie mieć spokój. Trzeba tylko przeżyć do tego czasu. <laughs>
Co teraz robimy?
My tu gadu gadu, a wspólnik ci nawiał.
<laughs> Zaraza.
Zaraza. Ej, czekaj!
Powodzenia!
Nara. Co za typ? Czemu uciekł w ogóle? O co mu chodzi? Nie rozumiem gościa, jest mega turbo dziwny.
Hattori, zaczekaj!
A, to był pijak, dobra. Trochę był podobny do naszego elfa uciekiniera. Dostaliśmy w ogóle dwadzieścia monet. Ciekawe od kogo, tak swoją drogą. Gra sugeruje mi zajście budynku od tej strony. No i chyba faktycznie słusznie. Zapukaj grzecznie. Ewentualnie kinetycznie również możesz to zrobić.
Hattori! Jesteś tam? Otwórz!
Nigdy w życiu! Daj mi spokój!
Nie wygłupiaj się, wpuść mnie.
Wybij to sobie z głowy! Ja się stąd nie ruszam przed Midinverne!
No to tak nie miało być, halo.
Wybacz, Geralt. To był błąd. Wchodzić w interesy z tymi bandytami.
Trochę na to za późno. Król żebraków załatwi ci dostawę i co wtedy? Czym mu zapłacisz?
W co ja się wpakowałem? Geralt, musisz mi pomóc.
Nie, nie muszę. Jestem wiedźminem, nie ochroniarzem.
Właśnie. Mógłbyś mi poszukać ochroniarza. Geralt, błagam, zabiją mnie.
No, jakiegoś kandydata na przykład?
Masz kogoś konkretnego na myśli?
Jest taki najemnik, Sukrus. W Jeziotrze przesiaduje. To stary pirat ze Skellige, który kiedyś mi pomagał. Wielki jak stodoła. On się nie wystraszy nawet tuzina tasaków.
Nie możesz sam z nim pogadać?
Rozstaliśmy się trochę poróżnieni. To znaczy domagał się premii, a ja...
Nie zapłaciłeś mu, świetnie. I co? Mam na to jeszcze teraz pieniądze wyłożyć?
Na pewno się dogadacie. Geralt, nie zostawiaj mnie tak!
Tak jak ty mnie przycynie? A, dobry koleś, dobry koleś. No na razie średnio się, się ten, ten wątek fabularny zapowiada.
A, no już, już.
Nazwa dużo ciekawsza niż same zadania, jak na razie.
Do ciebie mówię, w butach ci nie chlupie?
Za momencik będziemy na miejscu. A niepotrzebnie sobie w ogóle życie odradzam tymi butelkami wody. Powinienem po prostu już sobie e, moje recepturki przerzucić z ekwipunku z powrotem. Dobra. Jesteśmy na miejscu. Zwerbuj. <laughs>
Chyba trzeba będzie się wtrącić do dyskusji.
Widać, że ochroniarz. Leży.
Gdzie się tu wpieprzasz? Jeszcze nie skończyliśmy rozmowy.
To była rozmowa?
Nie twój chędożony interes, też chcesz w ryj?
Zawsze stary możemy spróbować. Będziemy się bić czy co? Wow! Niesprawiedliwe. Jesteś w dwudziestym piątym w ogóle poziomie. O ty gnido. Spróbujemy najpierw bez wiedźmińskiej sztuczek. O, czemu nie skakujesz? Odskocz, odskocz! Ej, Geralt! Ej, nie chcę skakać. Ale jaja. Kolesiowi bardzo szybko żywotność wskakuje z powrotem. Dobra, dostał po mordzie. No co, jest na dwudziestym piątym, ale nie, nie specjalnie mogę go nazwać jakimś kłopotem. Dobra, sfokusowaliśmy go sobie, żeby nam kamera już nie uciekała, tak jak do tej pory. Kurde, już oberwaliśmy. Ale jak widzicie, nie mocno. Lej go, lej go, lej go. Zobaczymy w ogóle, co się dzieje, jeśli go zlejemy na maksa, bo już jemu garda spadła i teraz zostaje obrażenia. Dobra, wystarczyło chyba tak to zrobić od początku. No cóż, no cóż. Przyznacie chyba, że granie na tym średnim poziomie trudności jest
Wybacz, sam się prosiłeś. Geralt jestem.
Cukrus, dobrze ci poszło, przyjacielu.
dużo zaniżone. To się fajnie wpis- wpisuje, prawda, w granie let's playa, bo jestem w stanie się skupić na zupełnie innych rzeczach dzięki temu i nie mam jakiejś takiej presji tego, że nie wiem, że muszę powtarzać konkretną walkę wielokrotnie, ale, e, ale zgadzam się z wami zdecydowanie, że jeśli to by było granie takie normalne, prawda, że ja sam siadam i odpalam grę i, i chcę coś sobie udowodnić, e, przechodząc ją, no to by było totalnie bez sensu, bo byłoby to zdecydowanie zbyt łatwe.
Piwo na zgodę? Chodź, pogadajmy w środku. Co cię tutaj sprowadza, Geralt?
Ech, podpytajmy o kupca. No ciekawe w sumie, o co się pobili.
A o co się pobiliście z tym kupcem?
Ech, gdzie moja siostrzyczka miała oczy, jak szła za tego knura?
Okej, dobra.
To był twój szwagier?
Zrozumiałe.
Szwagier, nie szwagier. Chuj w każdym razie. Najpierw zagadywał, przywieź miód ze Skellige. Obaj się obłowimy. A jak się wystarałem, to tylko w kółko o niespodziewanych kosztach składu, balansie netto brutto.
Najgorsze te interesy z rodziną.
Święte słowa, przyjacielu.
Dobra, no do rzeczy, mam dla ciebie pracę, nie bez powodu do ciebie przychodzę.
Szukam ochroniarza, zainteresowany?
Czemu nie, jak są pieniądze?
No właśnie, na razie nie ma.
A, czyli barter. Ja coś dla ciebie, ty coś dla mnie.
A turyst zabije cię. No niech będzie. Co masz na myśli?
Szwagier wisi mi pieniądze. Odzyskaj je, to pogadamy.
Ten, któremu powybijałeś zęby, żeby coś mu udowodnić w rozmowie?
Zaraz. Zajmę się tym. Gdzie go szukać?
Zakotwiczył tu niedaleko w porcie. Wiesz co? W sumie mam gdzieś te jego pieniądze.
A nie, to nie ten, dobra.
Jak ci się nie uda, to trudno.
To co mam w końcu zrobić?
A rozwal mu ten cały zapas miodu, który przywlokłem z Skellig.
To jest dojrzałe zachowanie?
Nie, ale za to sprawiedliwe.
No dobra. Jeśli to zapewni ochronę naszemu gościowi, to spoko. Miecze i pierogi zaktualizowane. Ahoj, żeglarzu. Dobra, słuchajcie, w takim razie będziemy kończyć dzisiejszy odcinek w tym oto miejscu z Sukrusem w tle, wpierdzielającym zupę bez dotykania łyżki zębami. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku, w którym to pociśniemy sprawę dalej. Znajdziemy kupca, rozwalimy jego zapasy miodu, no i dzięki temu zyskamy ochronę dla naszego przerażonego w tym momencie elfa. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia wtedy. Pa, pa!